Cześć, mam na imię Paulina i w tym materiale powiem Ci małe co nieco o sposobach rozdzielania mieszanin. Czym są mieszaniny? Mówiłam już w jednym ze wcześniejszych materiałów, więc wystarczy, że się cofniesz. Przypomnę tylko, na jakie kategorie dzielimy mieszaniny. Otóż rozróżniamy mieszaniny jednorodne i niejednorodne. Przykładem mieszaniny jednorodnej jest rozpuszczenie chlorku sodu, czyli potocznie zwanej soli kuchennej, którą na pewno masz w domu, w wodzie. Mieszanina jednorodna, czyli taka, której składników nie można dostrzec gołym okiem. Mieszanina niejednorodna, czyli na przykład mieszanina piasku, ziemi w wodzie i doskonale widzisz, z jakich substancji składa się dana mieszanina. Przejdźmy do konkretów teraz. Powiem Ci, jakie są sposoby rozdzielania mieszanin. Tu wymieniłam tylko niektóre. Najważniejsze takie, które możesz sobie zrobić spokojnie w domowym zaciszu. Otóż pierwszą metodą jest odparowanie, inaczej mówiąc krystalizacja. Polega to na tym, że jedną substancję odparowujemy, na przykład mamy wodę i rozpuszczoną w niej sól. W wyniku ogrzewania woda nam odparuje, a zostanie sama sól. Drugim sposobem rozdzielenia mieszanin jest dekantacja. Najprostszą definicją tego terminu jest zlanie cieczy z nadosadu, który opadł na dno. Także możemy wykonać taki rozdział poprzez sączenie. Na czym on polega? Potem Ci rozrysuję i dokładnie wytłumaczę, ale jak sama nazwa wskazuje, odsączamy ciecz, a zostaje nam ciało stałe. <clears throat> Inną metodą jest rozdział przy użyciu rozdzielacza. Jak wygląda rozdzielacz i jakie substancje możemy dzięki tej metodzie rozdzielić? Zrobię nawet przykład i zobaczysz, jak to wygląda. Co prawda nie mam rozdzielacza, ale idea będzie zachowana. Chromatografia. Jest to metoda używana już w laboratoriach. Polega ona na rozpuszczeniu danej substancji w jakimś rozpuszczalniku i pod wpływem działania odpowiedniego eluentu albo po prostu mieszanki innych rozpuszczalników, składniki danej mieszaniny osadzają się na poszczególnych warstwach jakiejś płytki. To też rozrysuję i wytłumaczę Ci, jak to polega i jak takie doświadczenie możesz wykonać w domowym zaciszu. Jeżeli chodzi o takie podstawowe metody, to byłoby wszystko, więc teraz przejdźmy do doświadczeń. Tak jak wspomniałam wcześniej, będzie trochę w tym materiale doświadczeń.
Na czym polega sączenie, wytłumaczyłam we wstępie, a teraz przejdźmy do dekantacji. Powiedziałam, że dekantacja jest to zlanie cieczy z nad osadu. Doświadczenie. W jaki sposób można to otrzymać? Otóż mieszamy wodę z piaskiem. Mamy mieszaninę niejednorodną, ponieważ jednak widać te pewne ziarna piasku, w tym przypadku ziemi, które wymieszają się z wodą. Na czym polega proces dekantacji, wytłumaczę Ci na narysowanym schemacie, a potem zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Pod koniec tego materiału zobaczysz, że to, o czym mówię, ma swoje zastosowanie w praktyce. Odstawiam i zobaczysz później. <clears throat> Na czym polega proces dekantacji? Na pierwszym rysunku, w pierwszej probówce jest stan, który pokazałam Ci przed chwilą. Mieszanina niejednorodna, dwie substancje zmieszane ze sobą, z czego jedna nierozpuszczalna w drugiej. W tym przypadku piasek i woda. Po upływie czasu otrzymujemy w zlewce dwie warstwy. Na górze mamy ciecz, w naszym przypadku wodę, na dole piasek. Oznaczmy to sobie dwójką. Pojawia się pytanie, w jaki sposób można to rozdzielić. Możesz to zrobić nie używając bagietki, poprzez po prostu bardzo powolne, delikatne zlanie wody z nad piasku do drugiego naczynia. Uważaj, żeby tej powierzchni, która tworzy się na piasku, znaczy tej granicy, która tworzy się między piaskiem a wodą, nie zburzyć, ponieważ cała procedura wtedy będzie na nic. <clears throat> Jeżeli zrobimy to odpowiednio wolno i spokojnie, otrzymamy wtedy rozdzielone te dwie substancje. Naszą wodę i piasek. Jak widzisz, dekantacja jest bardzo prosta i jednocześnie bardzo użyteczna. Dlatego to doświadczenie radziłabym wykonać Ci w domu. A teraz kolejna metoda. Kolejną metodą, o której wspomniałam na wstępie, jest sączenie. Omówię ją na konkretnym przykładzie. W zlewce mamy sproszkowaną kredę oznaczoną na czerwono i sól kuchenną. Jak zapewne zauważyłeś, jest to jedno i drugie jest ciałem stałym. Na pierwszy rzut oka możesz myśleć, że ciężko będzie te dwie substancje od siebie rozdzielić. Błędny wniosek. Żeby odseparować je od siebie, użyjmy najlepiej wody. Dodajemy do zlewki dowolną ilość wody. Powiedzmy tyle, ile jest tego ciała stałego, żeby dobrze sól kuchenna nam się w tej wodzie rozpuściła. W wyniku tego procesu na dnie osadzi nam się sproszkowana kreda, która nie jest rozpuszczalna w wodzie, a sól kuchenna wręcz przeciwnie, jest bardzo dobrze rozpuszczalna w wodzie.
Możesz w tym momencie, a nawet powinieneś skojarzyć sobie, że skoro mamy mieszaninę niejednorodną i w niej ciało stałe, które opada na dno, możemy rozdzielić te dwie substancje przez sedymentację. Jak najbardziej. Ale żeby mieć stuprocentową pewność, że w naszej cieczy, w tym przypadku w wodzie, nie zostanie ani gram kredy, najlepiej to przesączmy. Czym jest sączenie? Sączenie jest to odseparowanie ciała stałego, nierozpuszczalnego w danej cieczy na sączku. Jak wygląda taki zestaw? Jest to po prostu lejek dowolnej wielkości, ale taki, żeby było Ci wygodnie go trzymać albo zamontować na jakimś statywie. Dodatkowo do środka włożony jest sączek, na przykład bibułka, albo jakiś papierek, cokolwiek, coś, co przepuszcza ciecz. Następnie, jeżeli mamy już przygotowany taki zestaw, następnie możemy przelać naszą mieszaninę niejednorodną na ten sączek i pozwolić, żeby woda najzwyczajniej w świecie opadła do zlewki, którą oczywiście przygotowaliśmy później. W wyniku tego procesu kreda, która jest nierozpuszczalna w wodzie, osadzi się na naszym sączku, a sól kuchenna wraz z wodą przeleci do zlewki. Ok, wszystko fajnie, pięknie, ale co z tą solą? Chodziło o to, żeby sól oddzielić od sproszkowanej kredy. We wstępie powiedziałam, że jedną z metod <clears throat> rozdziału mieszanin jest odparowanie rozpuszczalnika albo krystalizację. Właśnie tę metodę możemy użyć w tym przypadku. Jeżeli odpowiednio długo będziemy ogrzewać naszą mieszaninę soli kuchennej i wody, wtedy po pewnym czasie woda nam odparuje i zostanie sama sól kuchenna. Przejdźmy do następnego przykładu. Kolejnym sposobem rozdzielania mieszanin jest rozdzielenie ich przy użyciu rozdzielacza. W ogóle jak wygląda rozdzielacz? Jest to bańka z kranikiem. Bardzo proste, ale jak przydatne szkło laboratoryjne. Na czym w ogóle to polega? Otóż w rozdzielaczu umieszczamy dwie ciecze o różnej gęstości, nierozpuszczalne ze sobą. Najlepiej, żeby to była ciecz nieorganiczna, taka jak woda, i organiczna, czyli olej. Nalałam do probówki właśnie oleju i wody. W wyniku mieszania tych dwóch cieczy Otrzymujemy teoretycznie mieszaninę jednorodną, ale po pewnym czasie zobaczysz, że dojdziemy do takiego stanu, jak pokazałam na pierwszym rysunku. Jak wygląda później? Pokażę. Przejdźmy do omówienia, na czym polega w ogóle to rozdzielenie. Tak jak wspomniałam, w wyniku różnicy gęstości i rodzaju tych substancji dzielą się one na dwie warstwy. Bardzo ważne jest przy tej metodzie, żeby nie zaburzyć tej granicy. Dlatego odkręcamy kurek i bardzo powoli spuszczamy dolną warstwę. Tak, by właśnie ta granica nie została w żaden sposób zaburzona. Wynikiem takiego działania jest po prostu rozdział tych dwóch substancji. Na górze zostaje nam lżejsza ciecz o mniejszej gęstości, a na dole mamy ciecz o gęstości większej. Tak jak wspomniałam wcześniej, pokażę, jak wygląda efekt końcowy. Już widzisz, że tutaj zaczyna pojawiać się granica między tymi dwoma cieczami. Dlatego, gdybyśmy coś takiego umieścili w eksykatorze, najpierw udałoby nam się zlać się wodę, a w eksykatorze zostałby nam olej. Bardzo proste. Jeżeli masz jakiś rozdzielacz albo coś, co jest szklane i ma właśnie taki kranik, spróbuj coś takiego zrobić w domu. Przedostatnią metodą, o której chciałabym Ci powiedzieć, jest chromatografia. Na czym ona polega? Ogólnie chromatografia polega na rozdzielaniu mieszaniny wieloskładnikowej. W jaki sposób możemy to zrobić w domu? Otóż weźmy jakiś kawałek bibułki, powiedzmy o wymiarach 10 na 3 cm. Potrzebne nam też będzie naczynko jakieś, na przykład szklanka i ocet. Na bibułce około 1 do 1,5 cm od jednej krawędzi rysujemy poziomą kreskę, na przykład czarnym markerem albo jakimś innym ciemnym. Do wspomnianego naczynka, do zlewki, do szklanki wlewamy ocet na wysokość około 1 cm i następnie umieszczamy w niej bibułkę. Na pewno się już domyślasz, o co chodzi, ale wytłumaczę. Otóż w miarę jak ocet wsiąka w bibułkę, nasz flamaster rozwarstwia się na różne kolory. Czerwony, niebieski, żółty, w takiej kolejności albo w takiej ilości, jakie kolory zostały użyte do skomponowania czarnego koloru. Jest to metoda bardzo przydatna Przy w ogóle definiowaniu, albo raczej przy rozkładaniu danej mieszaniny na czynniki pierwsze, jeżeli nie widać ich gołym okiem albo inne metody zawiodły. W ten sposób bardzo łatwo możemy stwierdzić, z jakich składników składa się dana mieszanina. Na tym po prostu polega chromatografia. Żeby rozdzielić siarkę od wspomnianych wcześniej wkrętów, użyję magnesu. Wiesz doskonale, że metal jest przyciągany przez magnes, dlatego nie dotykając siarki, chociaż tak naprawdę to nie ma większego znaczenia, bo siarka jest niemetalem, przy użyciu magnezu wyciągam wszystkie trzy śrubki zmieszane wcześniej z siarką. Jest to właśnie metoda mechaniczna, w wyniku której udało nam się w bardzo prosty sposób rozdzielić siarkę i powiedzmy opiłki żelaza. Po prostu oddzieliliśmy niemetal od metalu przy użyciu magnesu. A teraz wspomniany wcześniej efekt dekantacji. Poprzednio widziałeś, jak cały roztwór był ciemny. To znaczy, że ziemia, tudzież piasek, którego możesz użyć, oczywiście, był w całej objętości. W wyniku siły ciążenia, na pewno miałeś na fizyce, a jeżeli nie, to się doucz, w wyniku siły ciążenia opadł on na dno. Przypomnij sobie schemat i możesz, nie będę tego wylewała, ale zobacz. Jeżeli bardzo powoli, bardzo powoli przechylam mój kubeczek, ciecz, woda oddzieli mi się od ciała stałego, czyli piasku. Z dzisiejszego materiału dowiedziałeś się, w jaki sposób możemy rozdzielić różne rodzaje mieszanin, mieszaniny jednorodne i niejednorodne. Wiele z tych doświadczeń możesz w bardzo prosty sposób wykonać w domu i żeby utkwiły Ci w pamięci, właśnie radzę Ci to zrobić. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia następnym razem.